Witam, tematem mojego screencasta są usługi związane ze zgłoszeniem zmian w aktach stanu cywilnego. Aby dokonać taką usługę przez internet, należy zalogować się na stronę ePUAP. Oczywiście konto musi być założone wcześniej. Wejść w zakładkę Sprawy obywatelskie, następnie w zakładkę Akty stanu cywilnego, następnie w zgłoszenie zmian w aktach stanu cywilnego. Sprawy związane z tym zdarzeniem to m.in. nadanie zmiana numeru PESEL. A taką sprawę przez internet możemy załatwić w 16 urzędach miejskich lub gmin w całej Polsce. Dotyczy ona obywateli. Czas realizacji wynosi do 30 dni, nie ma wymaganych żadnych dokumentów, nie ponosimy żadnej opłaty, nie dotyczy nas tryb odwoławczy. Podstawą prawną jest ustawa o ewidencji ludności i dowodach osobistych, rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji w sprawie zgłaszania i przyjmowania danych niezbędnych do zameldowania i wymeldowania oraz prowadzenia ewidencji ludności i ewidencji wydanych i utraconych dowodów osobistych, rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych i administracji w sprawie trybu przekazania danych pomiędzy organami prowadzącymi ewidencję ludności oraz powiadomienie o nadaniu numeru PESEL. Kolejną zmianą, którą możemy dokonać przez internet, jest sporządzenie aktu zgonu. Akt zgonu możemy sporządzić w 66 urzędach miejskich lub gmin całej Polsce. Dotyczy ona osoby dokonującej zgłoszenia zgonu. Czas realizacji jest niezwłoczny. Wymagane dokumenty: karta zgonu wystawiona przez placówkę służby zdrowia lub lekarza, dowód osobisty osoby zmarłej, książeczka wojskowa, w przypadku osoby zmarłej będącej cudzoziemcem paszport. Nie wnosi się żadnej opłaty, nie dotyczy tryb odwoławczy. Podstawą prawną są natomiast ustawa, prawo o aktach stanu cywilnego, ustawa o opłacie skarbowej, rozporządzenie prezesa Rady Ministrów w sprawie instrukcji kancelaryjnej dla organów gmin i związków międzygminnych, rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji w sprawie szczegółowych zasad sporządzania aktów stanu cywilnego, sposobu prowadzenia ksiąg stanu cywilnego i kontroli przechowywania i zabezpieczenia oraz wzorów aktu stanu cywilnego, ich odpisów, zaświadczeń i protokołów. Kolejną sprawą są sprostowania błędu pisarskiego w treści aktu stanu cywilnego. Sprostowanie aktu stanu cywilnego możemy dokonać w 67 urzędach gmin lub miast w całej Polsce. Chodzi oczywiście o załatwienie sprawy przez internet. Dotyczy ono obywateli. Czas realizacji wynosi do 30 dni. Wymagane dokumenty to formularz podania o sprostowanie błędnego zapisu w akcie stanu cywilnego, odpis zupełny aktu stanu cywilnego, na podstawie którego będziemy prostowany akt, dowód osobisty wnioskodawcy. Opłata wynosi 39 zł. Przysługuje Tryb odwoławczy do właściwego wojewody za pośrednictwem organu, który wydał decyzję w terminie 14 dni od dnia doręczenia decyzji. Podstawą prawną natomiast są ustawa Prawo o aktach stanu cywilnego, ustawa o opłacie skarbowej, ustawa Kodeks postępowania administracyjnego, rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych i administracji z dnia 26 października 1998 roku w sprawie szczegółowych zasad sporządzania aktów stanu cywilnego, sposobu prowadzenia księg stanu cywilnego, ich kontroli, przechowywania i zabezpieczenia oraz wzorów aktów stanu cywilnego, ich odpisów, zaświadczeń i protokołów. Kolejną zmianą, którą możemy dokonać przez internet, jest ustalenie i otworzenie aktu stanu cywilnego. Ustalić lub można zmienić w 7 urzędach miejskich lub gmin w całej Polsce. Chodzi to oczywiście przez internet. Dotyczy ona obywateli. Czas realizacji wynosi do 30 dni. Wymagane dokumenty. Dla odtworzenia treści aktu cywilnego sporządzonego w kraju wymaganymi dokumentami są dokument tożsamości, podanie, zaświadczenie z Urzędu Stanu Cywilnego, w którym powinien znajdować się akt stwierdzający zniszczenie lub zaginięcie księgi, dokument potwierdzający fakt sporządzenia aktu stanu cywilnego, odpisy zaginionego lub zniszczonego aktu, posiadane dokumenty posiłkowe dotyczące osoby, której dane mają być stwierdzone w odtwarzanym akcie. Za granicą dokument tożsamości, podanie, zaświadczenie z Urzędu Stanu Cywilnego Warszawa, Śródmieście i Łódź Śródmieście o braku aktów w księgach posiadanych przez te urzędy. Dokończę w screencastie numer 2. Dziękuję.